W sobotnie popołudnie uroczyście otwarto dobudowane pomieszczenia świetlicy wiejskiej w miejscowości Tominy w gminie Ożarów. Dzięki inwestycji, która kosztowała kilkaset tysięcy złotych, mieszkańcy zyskali funkcjonalne miejsce na zebrania, okolicznościowe imprezy.
Bardzo intensywnie rozwijający się ruch koła gospodyń wiejskich wymusza na nas po prostu stworzenie im warunków do swojego funkcjonowania, do działalności społecznej. Stąd też w tych miejscowościach, gdzie były niewielkie obiekty niespełniające wymogów dla działalności statutowej kół gospodyń, budujemy zaplecze socjalne i kuchenne dla każdej z miejscowości. Obecnie jesteśmy na etapie budowy 8 świetlic w środowisku wiejskim.
Jedna z tych świetlic wybudowana została w Tominach. Mieszkańcy tej miejscowości marzyli od kilku lat o miejscu, gdzie mogliby się spotkać. Teraz oprócz jednej salki mają do dyspozycji aneks kuchenny i łazienkę. Nie będą musieli we własnych domach przygotowywać potraw i zmywać naczyń.
Najpierw była drewniana część, tam 35 metrów i się to w tym urzędowało. Czy zebranie, czy nie zebranie, czy jakieś tam imprezę się zrobiło, to trzeba było później wszystko zabierać do domu, <laughs> do mycia, do wszystkiego i w domu się przygotowywało potrawę. Wreszcie się spełniły nasze marzenia, że teraz można się spotkać. W mniejszym, trochę większym gronie, tak do, liczę 35 osób, to bez problemu by się tam zmieściło.
Jesteśmy zadowoleni, bo dlatego, że pozyskaliśmy część kuchnię, łazienkę, czyli podstawowe pomieszczenia, które są potrzebne do działalności koła. Będą mogli robić sobie czy imprezy okolicznościowe jakieś mniejsze, czy imieniny, urodziny. My jako koło organizujemy Dzień Seniora, Dzień Kobiet, no i w ogóle takie imprezy związane, pikniki.
Zgodnie z tradycją było przecięcie wstęgi. Ksiądz proboszcz parafii Przybysławice Marek Łuszczyński poświęcił obiekt. Zaproszeni na otwarcie goście wręczyli prezenty. Uroczystość zakończyła biesiada. Jerzy Strzyż, STV Info.